Dzień dobry, w tym materiale powiem o Automatic Reference Counting w Swifcie, czyli ARC, jak widać. Najlepiej to będzie pokazać na przykładzie, do czego zaraz przejdę, ale słowem wstępu jest to po prostu sposób, w jaki liczymy mocne połączenia między obiektami i od tego zależy, czy możemy je wypuścić z pamięci, czy nie. Ale tak jak mówiłem, lepiej będzie to widać na przykładzie. Więc stwórzmy sobie naszą klasę osobę. Będzie miała jakieś imię i oczywiście musimy to zainicjalizować. OK. Coś tutaj to formatowanie nie pykło, ale sobie z tym też poradzimy. Dobrze, więc mamy i jeszcze zrobimy deinita. Ach, nie pykło formatowanie, bo nie daliśmy tutaj do property, czy to jest, czy nie. Deinit to zrobi coś, jeżeli obiekt zniknie z pamięci. Więc my sobie tutaj wyprintujemy deinit i wyprintujemy imię naszej osoby. Drugim stworzonym obiektem niech będzie samochód, bo samochodu jeszcze w tych kursach nie robiliśmy. Samochód niech sobie ma make, czyli tego, kto go robi typowo, i model, też będzie to string. I ponownie robimy naszego inita. Dużo literówek mi dzisiaj wychodzi. No trudno. I tutaj ponownie zrobimy deinita. Deinit. Ciekawe mnie, dlaczego make się nie podkreślił na fioletowo, ale cóż, takie życie. Xcode lubi płakać, płatać figle, a tym się nie będziemy w ogóle przejmowali. I ponownie, i tutaj sobie wydrukujemy make i model. Teraz zrobię sobie nasze property, czyli zrobimy sobie var, niech to będzie osoba i to będzie typu, który będzie przyjmował nila.
I to też będzie typu, który będzie przyjmował optionala samochód. Dobrze, więc teraz przypiszmy do naszej osoby osobę o imieniu Janusz. Bo czemu by nie, tak typowo to zrobimy. I zróbmy sobie samochód. Jak mamy Janusza, to przydałby się też Passat. Z nich będzie klasyczny Volkswagen Passat. Nie przypisaliśmy go do samochodu. I OK. Więc testowo może sobie wyprintujmy naszego imię naszej osoby. Dobra, więc to działa. Zobaczmy samochód, bo coś mnie to kolorowanie nie podoba mi się. Ale cóż, działa. Jeżeli będziecie pracowali z Xcode'em, musicie się do tego przyzwyczaić, że czasami nie działają kolorki, czasami nie działa pokazywanie błędów, literówek, czegokolwiek. Taki urok Xcode'a. Nieważne, jaki sprzęt macie. Ale dobra, dygresja dygresją. Lecimy dalej. Jeżeli teraz przypiszemy sobie do osoby nila, to co się stanie? Nastąpił deinit naszego Janusza, bo już w pamięci nie ma tego obiektu. Za to co, jeżeli teraz zrobimy taki myk, że tutaj przypiszemy mu samochód, który będzie optionalem samochodu. Możemy ten samochód mieć, możemy go nie mieć. Tutaj zrobimy tak samo. Samochód może mieć właściciela, może go nie mieć. Więc niech to będzie optional osoby. I oczywiście tutaj musimy to dodać. Ja jeszcze użyję tutaj, skoro to jest samochód, możemy założyć, że będzie nilem. Tutaj zrobimy z osobą tak samo. Owner będzie defaultowo nilem, ale oczywiście musimy jeszcze je przypisać. I tutaj mamy naszego ownera na ownera. Więc tutaj przez to, że podałem taką domyślną wartość, to nie musimy używać tego w inicie. Za to jeżeli mamy już nasz samochód i mamy naszego ownera, to możemy je po prostu do siebie przypisać. Mamy stworzoną osobę, mamy stworzony samochód, to przypiszmy do naszej osoby nasz samochód i do naszego samochodu, nie, to był owner naszego Janusza. Teraz jeżeli zainitujemy Janusza, jak widzicie, nic się nie stało. Nie nastąpił deinit. Mogę ponownie wyprintować sobie, czy nasz Janusz istnieje. Zobaczmy go po imieniu, czy wyprintuję imię. Więc wartość jest nilem, ale deinit nie nastąpił. Tak samo nie nastąpił deinit naszego samochodu. Więc co jeżeli teraz oznaczymy nasze połączenie, że to może być weak. I teraz jeżeli oznaczymy to weak jako słabe powiązanie, to nasza osoba jest już pusta. Nastąpił deinit. Miejsce w pamięci zostało zwolnione. Możemy też tak zrobić deinit naszego samochodu. Więc tak, chodzi o to słówko kluczowe jako weak, które oznacza słabe powiązanie. Mamy też jeszcze unowned, ale myślę, że to jest temat na kiedy indziej. Różnica między nimi jest dosyć subtelna, aczkolwiek istotna. Na razie skupmy się na tym. Także dzięki weak mamy słabe połączenie, które umożliwia zwolnienie miejsca w pamięci, gdy obiekty są powiązane. Zobaczycie to też często jak podłączacie rzeczy na storyboardach do ViewControllera, że będzie przed nimi, przed outletami oznaczenie weak. Więc tak, to tak w ramach wprowadzenia do tego tematu. Taki przykład z życia, żeby było wiadomo, o co chodzi. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do pytań, proponowania tematów i pozdrawiam cieplutko.